Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Jest mi niezmiernie miło wystąpić na tak zacnym wydarzeniu. Dziękuję za zaproszenie. No dzisiaj temat multicloudu jest bardzo, bardzo powszechny. Jest to, jest to ogólny trend, tak? Mamy wielu dostawców i chciałbym chwilę opowiedzieć, jak podejść do tego, do tego zagadnienia, do tego wyzwania. Nazwałem to wielowymiarową dżunglą, bo tak jest, tak jest w istocie. No i tutaj popatrzmy, co się dzieje generalnie w, w, w warstwie technologii, tak? To jest slajd, który już pokazuje od jakiegoś czasu, natomiast jest bardzo, bardzo pokazuje te zmiany, tak? Jesteśmy częścią rewolucji tak naprawdę. I to, co robi Red Hat, my jesteśmy kojarzeni bardzo często oczywiście z dostarczaniem rozwiązań open source, ale też z samym Linuxem, natomiast to, co my robimy tak naprawdę, to rozwijamy oprogramowanie, tak? Jesteśmy firmą deweloperską, czyli nasi inżynierowie, <clears throat> programiści siedzą w projektach społecznościowych i tam piszą, rozwijają te rozwiązania, które później oferujemy Państwu w postaci subskrypcji, w postaci takiego wygrzanego, przetestowanego rozwiązania do klasy enterprise, tak? Do, do zastosowań rzeczywiście produkcyjnych. No i tutaj, jak widzimy na tym slajdzie, no, technologia ewoluuje, tak? Sposoby uruchamiania aplikacji, sposoby tworzenia, sposoby infrastruktura, na której jest uruchamiane, tak? Jak popatrzymy na ten dolny rządek, to jest mniej więcej to, do czego nasi klienci próbują się zbliżyć, tak? Żeby uzyskać właśnie ten poziom elastyczności. Bo o co chodzi tak naprawdę? Chodzi, chodzi o to, żeby dostarczyć w sposób sprawny, usprawnić proces dostarczania aplikacji biznesowej, tak? Czyli w skrócie, czyli w cudzysłowie miejsce, w którym klient końcowy wpisuje numer swojej karty kredytowej. I to jest cel nadrzędny, tak? Natomiast sposób, w jaki to się realizuje, sposobów może być wiele, tak? My jako taka zdecydowana awangarda technologiczna, ja bardzo się cieszę, że mogę wystąpić po takich kilku wcześniej prezentacjach i, i powiedzieć, że jest też inny sposób, są inne możliwości i tutaj pokazać te wartości, które, które jesteśmy w stanie Państwu zaoferować. <clears throat> Więc Open Hybrid Cloud było takie hasło, jak dołączyłem do Red Hata w dwa tysiące trzynastym roku, to już mówiliśmy o tym dawno, że chmura hybrydowa to jest jedyna, jedyna możliwa, jedyna opcja tak naprawdę, bo biorąc pod uwagę istniejące środowiska, ten w cudzysłowie dług technologiczny, który, który istnieje u naszych klientów i sposób transformacji do, do jakiegoś modelu chmurowego, który jest bardziej elastyczny, wymaga rzeczywiście dużych wyzwań. I tutaj, tak jak widzimy, istnieją systemy fizyczne, normalnie na maszynach fizycznych pracują aplikacje bez żadnej nawet wirtualizacji. Bardzo często, ostatnio byłem troszkę zaszokowany, jak się dowiedziałem, że jeden z czołowych takich vendorów telco ma tylko dziesięć procent systemów zwirtualizowanych, reszta jest na bare metalu. To po prostu jest szokujące na dzień dzisiejszy, ale to ciągle istnieje, tak? No i, no i próbujemy budować, żeby konsumować te zasoby i budować model taki jako usługa, tak? W właśnie modelu chmurowym, więc powstają chmury prywatne, powstają <clears throat> konektory, różnego rodzaju sposoby konsum-, konsumpcji chmury publicznej i docelowy model właśnie ma taką postać hybrydową. Dlatego, dlatego właśnie tutaj chcemy o tym powiedzieć. No i teraz jak do tego podejść, tak? Z kim, z kim należy rozmawiać i kogo, kogo poprosić o pomoc i generalnie jak Red Hat może tutaj się Państwu, Państwu przyjść z pomocą. No, ja myślę, że ten, ten obrazek dobrze koresponduje z, z nazwą tego wydarzenia, Best in Cloud. Zostaliśmy rozpoznani właśnie, jeśli chodzi o zarządzanie multicloudem w obciążenia kontenerowe, tak? Bo to, co Państwo widzieli na poprzednim slajdzie, <clears throat> dwa slajdy wcześniej, aplikacje uruchamiane w kontenerach, to jest, to jest ta przyszłość, tak? To jest to, to co daje elastyczność, lekkość, możliwość konstruowania różnego rodzaju architektur mikrousługowych i daje nam też możliwość optymalizacji kosztowej, tak? Bo to jest bardziej, bardziej wydajne, bardziej optymalne. Więc tutaj mamy do zaoferowania sporo bardzo ciekawych rozwiązań.
No i teraz przejdźmy do takiej wizji, gdzie mamy te środowiska właśnie hybrydowe, czy też od różnych dostawców, spięte jedną spójną platformą, tak? To w naszym wydaniu to jest, to jest OpenShift. Tak naprawdę to, co w tej chwili dominuje na rynku, jeśli chodzi o platformy kontenerowe, to jest technologia zwana Kubernetes, tak? To jest, to jest jakby jądro, silnik tego rozwiązania, sposób, bardzo fajny sposób nowoczesny uruchamiania, zarządzania, orkiestracji obciążeniami kontenerowymi. I w naszym wydaniu Red Hat OpenShift właśnie dostarcza Kubernetes w wersji takiej Enterprise, a do tego masę, masę, masę innych ciekawych różnych dodatków, które są niezbędne tak naprawdę. Bo jak ktoś przechodził przez ćwiczenie implementacji Kubernetesa i potem zmagania się z wszystkimi dookoła zagadnieniami typu logowanie, ty, typu no, masa różnych rzeczy, za chwilę o tym powiem, to tutaj docenia wartość rozwiązania, które jest gotowe, tak? I teraz to, co Państwo widzą, to są oczywiście aplikacje uruchamiane w kontenerach, tak? W sposób lekki, nowoczesny i tak dalej, ale obok tego, tak jak widać, są też maszyny wirtualne. Ja absolutnie nie chcę nikogo przekonywać, że wirtualizacja jest przyszłością, natomiast właśnie biorąc pod uwagę sytuację obecną, że klienci mają masę rozwiązań zwirtualizowanych i to są aplikacje, które często, których często nie ma sensu konteneryzować i ich dotykać, one po prostu działają, realizują swoją funkcję. Natomiast to, co byłoby wartością, to uspójnienie sposobu zarządzania takim, takim środowiskiem, tak? Więc tutaj OpenShift przychodzi jako odpowiedź, jak zarządzać tym wszystkim razem, tak? Z jednego panelu, z jednego, przy użyciu jednej technologii, jednego, jednego rozwiązania. No i teraz idąc do tej wirtualizacji, tak? Jest taka technologia, która się nazywa K V M, trafiła do, do stajni Red Hata w dwa tysiące ósmym roku razem z akwizycją firmy Qumranet. No i my to rozwijamy. To jest, to jest taki wirtualizator, który jest właśnie alternatywą dla istniejących na rynku innych rozwiązań. On jest bardzo dobry, do, dobrze wygrzany, stabilny, jest wiele lat na rynku, jest używany w chmurach publicznych powszechnie, tak? Więc to jest, to jest coś, co jest sprawdzone. I teraz to, co my robimy. Do, do platformy mm, kontenerowej, którą rozwijamy już od około dziesięciu lat, dokładamy prosty element. No, dorzucamy jeden proces, który się nazywa K V M. Jest zarządzany dokładnie w ten sam sposób jak, jak pozostałe aplikacje w kontenerach i realizuje funkcję, którą właśnie chcemy uzyskać, tak? Czyli wrzucamy nasze maszyny wirtualne. Wyobraźmy sobie środowisko aplikacyjne, tak? Składa się z wielu warstw, z wielu różnych komponentów. Część jest taka właśnie elastyczna, skalowalna, mikrousługowa, a część potrzebuje właśnie pracować w maszynie wirtualnej. I teraz taki zestaw komponentów tej aplikacji może być uruchomiony jednym, jednym strumieniem, jednym procesem, jednym, jedną orkiestracją, tak? Gdzie są właśnie i maszyny, i kontenery razem zarządzane w sposób spójny. Więc K V M to jest takie hasło, które można sobie zapamiętać i na które należy zwrócić uwagę, tak?
I tutaj ta funkcja w OpenShifcie nazywa się właśnie OpenShift Virtualization. Tak? O tym chcę powiedzieć, bo naprawdę mało osób to kojarzy, a to jest, to jest odpowiedź na wiele takich właśnie problemów typu heterogeniczność środowiska, tak? Wiele interfejsów, wiele problemów, narzut przy zarządzaniu. Kolejna rzecz, która, która jest istotna, jeśli chodzi o multi-cloud w kontekście tego właśnie wydarzenia tutaj, to jest zarządzanie tym OpenShiftem, czy tą platformą kontenerową na wielu cloudach, tak? I mamy coś takiego jak Advanced Cluster Manager, który pozwala nam uruchamiać, tworzyć klastry OpenShifta na wielu chmurach publicznych, we własnym data center, w dowolnej konfiguracji, tak? Więc to jest istotny właśnie element. Ja myślę, że to jest właśnie ten, ten punkt, za który dostaliśmy <clears throat> tamtą pozycję w, w Forrester Wave'ie. Mamy Advanced Cluster Management, czyli spójny sposób zarządzania wieloma klastrami na wielu platformach, tak? Czyli mamy to uspójnienie. No i teraz kontenery to nie wszystko. Generalnie co idzie, co dochodzi do tego jeszcze, tak? Jak chcemy budować tę aplikację rzeczywiście, która będzie zwinna, która będzie mm, zawsze dostępna i będzie się skalowała w, w ramach potrzeb, tak? Więc tutaj są elementy z różnych projektów open source, które my integrujemy i dodajemy do, do naszego rozwiązania. No właśnie, jak Istio, Knative i tak dalej. W efekcie, albo tak naprawdę docelowo chcielibyśmy, żeby nasza infrastruktura nie konsumowała żadnych zasobów w momencie, kiedy nie, nie ma takiej potrzeby, czyli tak zwany serverless, tak? Czy dalej mówiąc event-driven architecture, czyli uruchamiamy, konsumujemy zasoby tylko i wyłącznie w momencie, kiedy jest na to zapotrzebowanie, taki request jakiś, tak? Jakiś, jakieś właśnie zdarzenie. No i tutaj e, właśnie jest technologia Knative, która pozwala nam e, stworzyć tą aplikację. Ja użyję takiego porównania jak origami, tak? Wyobraźmy sobie płaską kartkę, która jest rzeczywiście ma, ma zero pojemności, nie, nie zajmuje żadnych zasobów, a w momencie, kiedy jest potrzeba, z tej kartki tworzy się jakiś, jakaś aplikacja, tak? Jakaś usługa. I z powrotem może być spłaszczona do zera, zniknąć i czekać na, na kolejną, kolejną, kolejne zapytanie. Druga rzecz, Service Mesh. To jest, to jest taka, to jest taki dodatek, który pozwala uprościć kod aplikacji, czyli chcielibyśmy, żeby nasza aplikacja była w pełni kontrolowana, jeśli chodzi o, o komunikację, o ruch i tak dalej. Możemy robić tak zwane rolling upgrade'y, tak, wrzucać nową wersję, stopniowo obserwować, co się dzieje, czy są jakieś błędy i tak dalej. I to wszystko jest poza kodem aplikacji, czyli aplikacja nie musi się o to w ogóle martwić, tak? Czyli skupiamy się na korowych funkcjonalnościach, natomiast tutaj platforma dostarcza nam możliwość wizualizacji ruchu i zarządzania właśnie w taki sposób, żeby, żebyśmy mieli pełną kontrolę.
Kolejna rzecz, pipeliny, tak? Czyli chcemy mieć sposób wytwórczy zautomatyzowany, tak? Proces wytwórczy w pełni zautomatyzowany. Czyli tu mamy technologię Tekton, która jest wbudowana właśnie w OpenShifta i pozwala nam realizować nasze pipeline, środowiska stagingowe, testowe, deweloperskie i produkcyjne. Tak? Tutaj jest tu pełen automat. Kolejna rzecz, nasi deweloperzy chcą mieć też swobodę, usiąść w kafejce internetowej i stamtąd na przykład pracować, zgodnie z obecnym trendem, więc mamy Code Ready Workspaces. To jest element, który pozwala właśnie z przeglądarki robić, wykonywać tą, tą właśnie tą pracę, natomiast wszystkie dane są bezpiecznie zabezpieczone w data center i, i nie musimy się na lokalnym laptopie niczego tam przytrzymywać ani powodować dodatkowych jakby luk w bezpieczeństwie, tak? Czy te dane zawsze są w miejscu, gdzie powinny być. No i teraz jak to wszystko, to, to nie jest wszystko jeszcze, tak? Ja tylko wybrałem kilka y, przykładów, zachęcam do, do rzeczywiście do y, zapoznania się z, z naszą ofertą. Natomiast y, to, co chciałem powiedzieć, w jaki sposób te aplikacje modernizować, w jaki sposób, jest kilka przypadków. To, co my robimy, <clears throat> robimy taki, Państwu taki Application Portfolio Assessment, który pozwala zidentyfikować grupy aplikacji, które możemy, musimy na przykład przenieść w całości z tą maszyną wirtualną w cudzysłowie, albo cały monolityczny kod tej aplikacji przenieść do kontenera w całości bez dotykania, to jest tak zwany lift and shift, czy też rehost. Druga rzecz to jest to jest sposób modernizacji, w którym zamrażamy stan obecny i do, aktualne rzeczy pozostają, oczywiście wrzucamy to do kontenera, natomiast nowe rzeczy już są rozwijane w sposób nowoczesny przez w jakichś usługach mikroserwisowych i tak dalej. No i trzeci, taki greenfield, gdzie mamy nową aplikację. Oczywiście tu jesteśmy w stanie Państwu też dopomóc, które, które z tych aplikacji możemy przebudować i stworzyć od zera w nowym modelu, tak? Do tego mamy narzędzia, które taką migrację ułatwiają. Więc migrację z chmury do chmury, migrację maszyn wirtualnych do OpenShifta, tak zwane M T V, Migration Toolkit for Virtualization. I tutaj no, oferujemy Państwu też w tym zakresie pomoc. Już mi się powoli czas kończy, także jeszcze dwa slajdy. OpenShift ma to do siebie, że jego komponenty, czy też jego, jego elementy zewnętrzne mają standardową postać, nazywa to się operatory, tak? Są operatory, jest potężny ekosystem różnych dostawców operatorów, którzy są właśnie kompatybilni z OpenShiftem. I tutaj ma, mamy pełno, pełny wachlarz, tak, możliwości. No i tak jak wspomniałem, co chcielibyśmy w, w efekcie uzyskać, tak? Czyli tak naprawdę mając na myśli tą naszą aplikację biznesową, czyli szyb, szybki sposób dostarczania tej aplikacji, czyli naprawdę mm, zwinność duża i e, skrócenie czasu roz, rozwijania takiego kodu i, i, i deploymentu aplikacji.
Użytkownik końcowy ma zawsze dostępny serwis wysokiej jakości, tak? Wszystkie nowe feature'y pojawiają się natychmiast, więc są uśmiechnięci, chętnie korzystają z tych usług. Nasze społeczeństwo jest rozpieszczone w, w dzisiejszych czasach, a utrzymanie i zespoły właśnie administracyjne mają spokój, mogą sobie spać zamiast rozwiązywać problemy z, z niedziałającym systemem, tak? Więc to z mojej strony tyle. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do kontaktu.
Bardzo dziękuję. Także mam kilka pytań. Kiedy mówimy o modernizacji takich monolitycznych aplikacji, które pracują w tradycyjnych środowiskach wirtualnych, jak to robić?
No właśnie mamy, mamy doświadczenia i możemy tutaj pomóc, tak?
Mhm.
Robimy Application Portfolio Assessment, czyli określamy, które aplikacje nadają się do której kategorii i wskazujemy kierunki, tak? W jaki sposób te poszczególne elementy modernizować. Więc tutaj chętnie służymy pomocą w tym obszarze.
Taka kontener, konteneryzacja tego wszystkiego, co się zadziewa. To jest dobre rozwiązanie. Dla kogo? Jak to działa?
Konteneryzacja właśnie dostarcza tą...
No tobie łatwiej poszło z tym słowem.
No ja używam go częściej pewnie <laughs> troszkę. Dostarcza zwinność biznesową.
Hmm.
Podam taki przykład, kiedy rozmawialiśmy...
Czyli agile w kontenerze.
No może tak, to jest bardzo wielki skrót myślowy, ale generalnie tak.
Hmm.
Więc klient bankowy, który wymyślił, znaczy odkrył mikrousługi, to jest taki nowy rodzaj architektury, to było już kilka lat temu dobrych, ale nie miał konteneryzacji, bo oni to zrobią na maszynach wirtualnych tradycyjnie. No i zaczęli to do, dorobić i, i zespoły właśnie administracyjne utrzymania mówią, oni powariowali, chcą, chcą mieć sto maszyn wirtualnych dziennie nowych, nie? To po prostu wyszło, że się nie da, że się nie da po prostu, nie? Czyli żeby uzyskać tą zwinność, elastyczność, kontenery są niezbędne, tak? Jest jeszcze masa innych elementów, o których pewnie nie mamy czasu porozmawiać.
Nie mamy, chociaż organizatorzy poprosili, żebyśmy sobie pomarzyli. Dzisiaj po dwa tysiące dwudziestym szczególnie przyjmujemy bardzo krótkie perspektywy, ale mówią, zaszalejcie, czy centra obliczeniowe za dziesięć lat. Jesteś w stanie sobie wyobrazić już teraz, jak to będzie wyglądało?
No tak, trzeba spojrzeć wstecz, co było dziesięć lat temu i pewnie ten trend moim zdaniem przyspiesza, więc to jest jakby więcej niż, więcej niż, niż, niż lat wstecz.
Hmm. Tak myślę.
To, co mogę powiedzieć, chmura na pewno publiczna, będzie udział chmury dużo większy. A drugi element, który jest jakby tutaj wyraźnie widoczny, to jest open source, technologia open source, więc oprogramowanie zamknięte to już jakby nie jest, nie jest ten kierunek, tak? Po pierwsze model kosztowy, po drugie właśnie nowoczesność, innowacja i te rzeczy.
Mhm. To czym będą konkurowały takie firmy jak twoja, skoro wszystko będzie open source'owe?
No my dostarczamy open source w takiej formie enterprise, czyli dostarczamy wsparcie do tego, dostarczamy dokumentację, dostarczamy usługi wokół technologii open source.
Hmm. Hmm. Po prostu. Mhm.
I oczywiście sami rozwijamy ten open source, jesteśmy tego częścią, nie?
Jasne. Trzymam kciuki. Bardzo dziękuję. Red Hat.
Super, bardzo dziękuję.